A dzisiaj zobaczymy sobie takie bydle. Czemu nie? Wsiadamy, odpalamy, podjedziemy w lepsze miejsce do nagrywania. Matko Boska, znowu skóra, jajeczka mi się skurczą. I tak już mam, Jezu, jaka zimna. I tak już mam problemy z pęcherzem, słuchajcie, gdzie tu jest grzanie pośladków jak najszybciej. O, dobra, odpalamy. Jak zapewne słyszeliście, mamy do czynienia z mocną wersją, co słychać już po samym odpaleniu. Gdzieś tu było przed chwileczką grzanie pośladków. Ja pierniczę, gdzie to jest? Wyświetliło mi się przed chwileczką radio. Tu. Grzej. No dobra. Witam ponownie z Radomia. Zamykam drzwi. Wrzucamy bieg, Memory pięć siara i wszystko jasne. Czy on mi tu grzeje, czy nie grzeje? Chyba mi grzeje teraz. Tak mi się wydaje. No dobra, tutaj nie grzeje, tutaj mi grzeje. Czy coś się robi ciepło, tak jakby powoli. No, nabawiłem się już problemów z pęcherzem. E, łapy, komentarze mile widziane, reklam nie przewijamy. Przypominam, pod filmami macie numer konta zrzutka. Zbieramy kaskę na paliwko na takie wypady. Minimalna wpłata złotóweczka. To co? Powolutku ruszamy. Kawał samochodu, żebym tutaj, słuchajcie, nic nie przyhaczył, bo jest tu dosyć ciasno w tym miejscu. Hehe. No, mamy mocarnego Fremonta, trzy przecinek sześć litra, dwieście osiemdziesiąt koni. Kiedyś jeździłem takim szerokim Grandem z tym silnikiem. Pentastar, dobra jednostka, nie mylić z Northstarami innymi, dobry do gazu. Znajomy ma. Skrzynia była troszeczkę, słuchajcie, tam leniwa, z tego co pamiętam. Wsteka.
Niewiele do tyłu widzę, ale mam na szczęście kamerkę tutaj. Staniemy w takim miejscu, żeby lepiej było coś widać. Skrzynia była, słuchajcie, leniwa w tym. <laughs> Jak już wystartowałeś. No chyba stanąłem źle, bo tutaj słońce daje. Eee, nie lubię automatów, jak wiecie. Staniemy sobie tak, żeby nam słońce tutaj nie przeszkadzało za bardzo w nagraniu. Tak będzie dobrze. Zrobimy na park. W tyłek już mi ciepło. Tak jak mówiłem, jeździłem Grandem z tą skrzynią. Nie wiem, czy to jest identyczna skrzynia w Grandzie, ale podejrzewam, że tak. No i słuchajcie, ja mu gaz. A on zanim się zastanowił, przeredukował. Przyspieszać, nie przyspieszać. Jakbyście jakiegoś żula obudzili, słuchajcie, gdzieś pod płotem, uciekaj! A on by się rozejrzał, co się dzieje i dopiero, <laughs> słuchajcie, zaczyna biec, nie? Tak reagowała ta skrzynia. Jak od samego początku ruszyłeś z miejsca, wystartowałeś, to wtedy wiedziała, co ma robić i ciągła do samego końca, zmieniała biegi. Ale jak tak nagle sobie jechałeś spokojnie i nagle stwierdziłeś, trzeba depnąć. Musiała trochę się zastanowić. No dobra, Nygus, tutaj nie opowiadaj pierdół. Słupki są szerokie. To samo było w Grand Cherokee, rondo czy coś. No naprawdę trzeba się skupić, żeby gdzieś komuś nie wycedzić. Ciepło w tyłek, fajnie. Podświetlane lampeczki. Bryczka dosyć dobrze, słuchajcie, wyposażona. Opa. Jasny sufit. Co tutaj mamy? Monitor, słuchajcie, telewizję mogą dzieciaki sobie oglądać. Zobaczymy to, jak będę z tyłu. Mam na luzie także gitara. Taka popielniczka. Jest to wygumowane? No nie bardzo wygumowane. Deska miękka. Tak. Tutaj ten element już jest twardy, czyli ta wstawka tutaj jest miękka, reszta jest twarda. No noga mi się nie styka z tunelem środkowym. O tym nawet tutaj, słuchajcie, nie ma mowy. Tempomaty, odbieranie połączeń, szmery, bajery, elektryka.
Zobaczmy, czy działa przy okazji. Może komuś się zachce go kupić, żeby wiedział mniej więcej, z czym ma do czynienia. Chociaż wiadomo, trzeba się przejechać, wziąć auto na kanał, trzeba obejrzeć od spodu, zrobić jazdę próbną. Silniczek póki co pracuje bardzo ładnie. Przycisz to radio, bo ci filmik zblokują. Lusterka działa, podgrzewane lusterka działa. A tu mamy chyba co? Składanie. Nagłośnienie Alpine, czyli sprzęcik fajnie gra. Nie będę tutaj, no może ładnie gra i dosyć czysto gra. Także taka krótka promocja nagłośnienia, prezentacja. Jak wiecie, wszystko w całości, bez montażu u mnie. Miękko. Tutaj wstawka ala skórzana, podłokietnik zaskakująco miękki. Na dół oczywiście już twardy plastikowy tunel, twardy. Mamy podłokietnik, mamy tackę, dwanaście wolt, A U X i U S B przesuwny. Chyba, no można go regulować, jak widzicie. Teraz jedną ręką nygus. A! Dobra, tak go zostawmy. Skrzynia automatyczna. Tutaj mamy ręczny. Kierownica taka gruba, masywna. Niech sobie pochodzi gagatek. Nie faluje, wszystko bardzo ładnie odpalił, jak widzieliście. To był pierwszy i zimny start. Do tyłu troszeczkę lipa z widocznością. E, zagłówki zasłaniają. Jest z tyłu ta szybka, ale z tyłu też te e, narożniki, słupki z tyłu są naprawdę potężne. Włączymy światła, zaraz wysiądziemy, obejrzymy go w koło. Aż mi się wysiadać nie chce, słuchajcie, tak mi cieplutko w tyłek. czternasta prawie godzina. Nie wiem, czy dobrze wskazuję, ale no jeszcze kilka filmików i będzie znowu ciemno. Szyba bez odprysków. Tutaj daleko trzeba sięgać. Wezmę te kluczyki ze sobą. Przebieg tego samochodu sto trzydzieści tysięcy osiemset pięćdziesiąt dziewięć kilometrów.
Jest tu nawigacja, telefon, no jest dosyć dobrze bryczka wyposażona. Nie będę tego wszystkiego tutaj sprawdzał, słuchajcie, bo naprawdę zajęłoby mi to bardzo dużo czasu. Żadnych niepokojących komunikatów tutaj nie mamy, ale ciepło w tyłek. Dobra, niech tu grzeje sobie dalej. Tutaj mamy nawet taką siateczkę niewielką. Pokażę wam tego sprzęta. Fotel elektryczny, z pompowaniem oczywiście. Skóra taka dosyć, słuchajcie, miękka ta skóra. Wezmę kluczyk. Trzy kluczyki, jak widzicie. Dwa piloty. Zobaczmy sobie z tyłu. Tu też miękko. Tutaj podobna wstawka jak z przodu. Praktycznie identycznie. Isofiksy. Pika mi tutaj, że drzwi mam otwarte. Czy to się składa? Tutaj nie ma chyba łączenia, chyba że razem z tą kanapą można to obalić. Cup holderki. Aha, tutaj mamy nawiewy jeszcze na tył, lampka. I chciałem wam pokazać tutaj ten system do oglądania. Kieszonki. A tu mamy wejścia jakieś cincze, czyli można sobie jakiś tam sprzęcior podłączyć. Malutki wlewik, także gazu tutaj raczej we wlewie nie założymy, jedynie tutaj w tą czarną listwę. Biała perła, ładny kolor. Bagażnik, gdzie tu się otwiera bagażnik. Kamerka jest, tu się otwiera. Nie jest automatycznie otwierany, także rączką. No i jak widzicie, mamy tutaj dwa rzędy foteli, ale jak to złożymy, spokojnie siedem osób może jechać. Tutaj nawet na kubeczki zrobili. Troszkę tutaj zarysowań, no ale niestety to jest bagażnik, ktoś pewnie go używał. dwanaście wolt. No i teraz bagażnik mamy taki dosyć, słuchajcie, spory. Co tu jest? Jakaś latarka? Tak. No, tak to, słuchajcie, wygląda. I tutaj też są nawiewy na tył i lampeczki. Co mamy pod spodem?
Nie wiem za bardzo, gdzie tu butlę włożyć gazową. No tutaj to wejdzie, nie wiem. Co najwyżej gaśnica. Chyba że to da się jeszcze podnieść, postawić. Kolega we w swoim Grandzie ma butlę gazową, ponieważ no auto troszeczkę potrafi spalić. Tutaj delikatne ślady, no ale tym bym się nie przejmował. No słuchajcie, auto służyło do czegoś. Ale on ma w Grandzie, słuchajcie, pięć miejsc, a nie siedem. No i tam jest miejsce na butlę, a tutaj nie wiem, przez te tylne fotele może nie wiem jak to zrobić, piszcie w komentarzach. Tak jak mówiłem, słupki szerokie, oponki Pirelli, bieżnik, no jeszcze pojeździ. Tarcze widzę są w porządku. Ładnie się prezentuje na tych alu... Ja pierniczę, zahaczyłem o tą linkę. Bym poleciał teraz na zęby. No, zobaczmy sobie z tyłu. Tutaj. No wnętrze, słuchajcie, nie jest zniszczone. Kanapę widać, można jeszcze przesuwać. Tutaj takie delikatne ślady, no może dzieciak coś kopnął, ale generalnie zachowany w ładnym stanie i w białej perle prezentuje się dosyć ładnie. Listwy, jest jakaś książka, nie będę tutaj zaglądał. No niestety fotel pasażera już takich bajerów nie ma, pompowania i tak dalej. Schowek, schowek zaskakująco niewielki. Już się dalej nie da opuścić, zobaczcie. Pika mi tu, bo drzwi otwarte. Wariat jeden, spore lusterka jak w ciężarówce. No ale bryczka też mała, słuchajcie, nie jest. Z przodu oponka też, pirelka, bieżnik, no a jeszcze pojeździ. Napęd na cztery, także spryskiwacze są. Tak to, słuchajcie, wygląda. Zajrzyjmy sobie pod maseczkę. Co oni tutaj... Przestań się drzeć. Co oni tutaj wykombinowali? Gdzie to się Otwiera teraz. Opa! Amorków nie ma, badylek. Z tej strony dojście do żarówek, takie sobie. No z tej strony już troszkę gorzej, może lampę się tu wyciąga do wyjęcia żarówek wymiany. trzy sześć litra. Zaskakująco cicho chodzi na wolnych obrotach, kulturalnie. Chyba tu jest rozrząd na łańcuchu. Sześć cylinderków. Żaden wariat się tutaj do poszycia nie dobrał. Cichutko chodzi. Bardzo cichutko. Jak na tą pojemność, słuchajcie, to zaskakująco cicho. Już się upierniczyłem. Co? Dodamy mu jeszcze gazu. Zobaczymy, jak silniczek mruczy. Czy podobna listwa jest tutaj z tyłu Fremont? Jest. Jakieś butelki się tutaj zmieszczą. <clears throat> Niewielkie, ale się <clears throat> zmieszczą. Dodamy gazu, pokażę wam opis. Odstawiam bryczkę, biorę następną. A co? Póki jeszcze coś widać. Ach, miałem dodać gazu. Nie wiem, czy nie ma odcinki, przykładowo przy trzech tysiącach. Ma odcinkę. No to sobie nie posłuchamy za bardzo, jak brzmi ten silnik. Dopiero pod obciążeniem, jak się wyjedzie gdzieś, to wtedy można mu depnąć i wtedy zobaczyć. Inaczej dupa blada, jak ja to mówię. No auto, powiem wam, ogranicznik strzela delikatnie. Raz strzeli, raz nie strzeli. No jest tu, powiem wam tak, człowiek się czuje jak w jakimś wozie pancernym, no taki obudowany. No dobra, pokażę wam karteczkę, z czym mamy do czynienia. Proszę bardzo. Cena, rocznik trzynasty, sto trzydzieści przejechane, prawie sto trzydzieści jeden, dwieście osiemdziesiąt koni, napęd na cztery. Auto stoi w Speed Auto Radom, wersja Urban, napęd na cztery, jak nowe, polecam.
Tyle w temacie, słuchajcie. No bryczka dobrze wyposażona, bryczka z tego co widać zadbana, silniczek pali na strzała. Dobra, wezmę to, odwieszę, jak odstawię auto, będę miał lepszą widoczność. Teraz w którą stronę tu pojechać, żeby go najlepiej zaparkować? Tyłem mi się nie chce. Coś się wykombinuje. Pozdrowionka.